O nie! Ej, patrzcie, tym się udało! Widzicie? Mówiłem, że się da! Hej, kolego, jak mamy wyjść? Twoja no ja wiem. Ja bym chciał wejść. Mambo! mamo! Yo, tato! A ty kusłopaku, Tak się cieszę, że żyjecie. Co się stało? A wrata loduwa się wbiła na amen i stojmy, a my leżymy. Ale kicho! No i mówiłam, że wrócą! Mamo! Niektórzy z was wątpili, a ja pełen luz. jest mama? Czy ktoś może widział Glorię? Eric! Mamo! Gloria! Mamusia! Nie, słoneczka, już myślałam, że was więcej nie zobaczę! Musi być sposób, żeby was wydostać! Skarbie, szukaliśmy wyjścia już wszędzie! Jeśli jest jakieś wyjście, to je znajdziemy! Spoko, tatulek! Dzisiaj wujek Mambo wyjął słonia morskiego z takiej góry, że szacun idziemy w dół! No tak, tak, ale to było zupełnie co innego! Ale tak było! Mambo! Przeniósłbyś trochę ryb dla moich sklepów! Dla mnie też! Jeszcze my. Dobra, zrobię, co się da! Wiem, co zrobić, żeby nakarmić wszystkich. Pójdę do kraju Adeli. Przyprowadzę przyjaciół. Czekajcie cierpliwie, dobrze? Bo no, a to dokąd? Ja pójdę na skróty. Nie ma mowy. Zostaniesz tutaj już. Jestem bardzo szybka. Eryk! Luzik. Ona ciągle trenuje. Zostań, Eryk. Sam będę szybciej. Pomi, czy masz o. lotki sterujące? Tak, jasne, że je mam. To popatrz, kręcaj je, kochala! No ja ale, pani Wiolu, to może być bardzo niebezpieczne. Niebezpieczne? To wyzwanie! I to rozumiem! Dobra, w porządku. Poszukaj Ramona. I powiedz mu, żeby namówił Amigos. I tyle pingwinów, ile zdoła. I, I pamiętaj, córeczko, nasze rodzinne motto! to... Cała Chodźmy wujku, musimy złapać trochę rybek.